Witajcie kochani na kolejnym odcinku z dronowych lotów. Dzisiaj będziemy trochę grzebać. Mam nowy nabytek, jest to Cinebot 30 od GPRC w wersji analogowej, ale my tu zrobimy taki myk, że zamontujemy mu Walksnaila wyciągniętego z mojego Pavo. Do Pavo będzie założony analog z tego, czyli tu jest jednowatowy RAD od GPRC z kamerą Runcam. I jak Pavo złożę, to Pavo pójdzie w takim stanie na sprzedaż. Czyli z analogową wizją i tak dalej. Wymienimy ramę, ale tak dalej. A dzisiaj zajmiemy się GPRC. No. Trochę mi to dłużej zeszło niż przypuszczałem, ale jest. Walksnail jest założony. Z uwagi na to otwory. Tutaj będę miał do podłączenia. Musiałem troszeczkę do góry dźwignąć całość. Już i tak widzę, że do poprawki to jeszcze pójdzie. To jeszcze tak, i tak jeszcze pójdzie do poprawki.
No i skończony. Poskładany. Walksnail HD Pro kamera, czyli ta, co widzi w nocy. Poupychane wszystko. GPS Walksnail, buzzer. Można latać. Jeszcze tylko mount do Actiona i lecimy. A, no, pidy jeszcze trzeba zrobić. Znaczy nie tyle pidy, co ustawienia. AUXy i tak dalej. Ależ on jest ładny.